Mega błota. Wywaliłem się, oczywiście wpadłem do błota. Rower całkowicie ubrudzony. Całkowicie. Muszę zrobić serwis. Tym razem rowerowi. Jak to mam kurna zrobić? Bo tu nie ma myjni. Myjnia, myjnia dopiero w Puławach. Do Puław nie dojadę. Trzymam na kasku. Rower na kasku. Okej, teraz. Ja pierdzielę. Dobra, musi to wystarczyć. Niestety nie ma innej możliwości. Dobra, lecimy. Podeschnie trochę i będzie trzeba przesmarować. Ale podjazd. Ja tylko nie wziąć. Na nogach nie zrobić. Oczywiście, że tak zrobię. Ja zaraz i tak następne góry będą. I następne góry będą. Ten Kazimierz to cały taki jest, bo on jest na górze. Turystycznie. Mycie roweru. Nie będę jeździł, by brzydki. Wiem, że jeszcze jedne kurna błota tam będą. Tylko że no, nie mam już później możliwości umyć. Super. Już kurcz. Ciężki ten rower. Albo ja już nie mam siły. Kurczę, jeszcze hamulce. Okej. Okej. Masakra. Ile czasu mi tu zeszło z tym wszystkim. I pewnie ich nie dogonię. W prawo.
No właśnie, ale tu jest przegrodzone.
Dalej zjechaliśmy, to na stok to wychodzimy
W połowie stoku, a ślad idzie górą stoku.
Docieramy. No szlak by to trafił. A tu i w prawo tam nie leci szlak?
No ale ślad idzie tu wyraźnie. Tu, przez to ogrodzenie.
Wiecie co?
Bo tam to potem lądujesz, zobacz, tak jak my żeśmy wylądowali.
Patrz. Jak polecimy też tędy, to i tak dojedziemy do...
Te, te... No dojedziemy, ale tak trochę, my tam już byliśmy prawie. <laughs> No i, i wracamy na ślad, kurde.
Byliście tam? Bo popatrzcie teraz, jak ja to sobie przybliżę całkiem, To też jest w prawo.
No zobacz, ja mam ślad, no. No to tu jest właśnie.
No tak, no i tak samo masz.
No tak samo mam.
No, no.
A, poje, a pojechaliśmy tak i tak i, i wiesz, i zobaczyliśmy, że ten, że ten ślad jest wyżej.
Oj. Patrz, a tam wcześniej, ja nie widziałem tam wcześniej, że...
Nie, to jest ogrodzone też gospodarstwo.
No to chłopaki, jak chcecie, możemy to y, chwilowo, chwilowo, ale jak nas ktoś kurna tutaj zobaczy, a jak to tam zakręca? To zakręca w prawo.
No to i tak jak ten ślad, no. Tylko kurde, żeby nas psy nie pożerały.
Otwieram komisyjnie. <laughs>
No to zamknął.
No i teraz zjechałem ze śladu. Ja zjechałem ze śladu, a ty?
Też.
No widzisz.
Kuźwa, to tu nie ma tak.
Dobra.
Oni wiesz co?
Lecimy, słuchajcie, chłopaki, w dół. <laughs>
Oni tu nie jechali.
Tak.
Nie, oni tu chyba w ogrodzenia sobie wymyślili.
Normalnie w dół.
Oni tu nie jechali, ja ci powiem.
I może pierwsza edycja na przykład leciała, bo znaczy, że jest ogrodzone, że pod prądem. Tabliczka, więc może oni wymyślili filmik bez ogrodzenia.
Ale gdzie, no przecież to patrz, to...
I co? Tędy? Tędy? Tu nie ma śladu. I przeprawa za Kazimierzem. Gdzie to teraz?
Tam, aż do Puław.
Tam?
Bałem się.
Wywaliłem się w błoto.
A kto się nie wywalił?
<laughs> Że ściągnę. Ale zaliczyłem glebę. Cały w błocie, wszystko, kurwa. Rogi mi się skrzywiły. Mam nadzieję, że wytrzymają teraz. Na siłę je dogiąłem. Ale nie wiem. Ale spotkałem tych gagatków, co mnie wyprzedzili. Ale teraz berbeluchy znowu mi uciekły. Wziąłem sobie sezamki. Taka ścieżka do Puław. Słońce zaczyna wychodzić. Będzie dzisiaj palma. Skoro słońce wyszło, to muszę to wykorzystać. Podłączyłem panel słoneczny.
Bo się widzę z chłopakami. Z tymi samymi. Wszyscy kurczę. Zrobiliśmy błąd i pojechaliśmy dalej. Ja zacząłem sobie jeść jajeczko. Nie zajechałem za daleko i znowu kilometr w plecy. I tak co chwilę. No nic, jedziemy dalej. Pogoda ładna, zjadłem, czy można jechać. Podłączony do ładowania z panela słonecznego. Możemy lecieć. Muszę ja jadę na lemonsy, a na lemonsce to nic nie widać, bo mam tak niską pozycję. Znowu źle! Nie, ja za nimi nie jadę. Ja ich mam gdzieś, kurna. Oni co, tak szarpią, ciągle się gubią. Jadę swoje. No i niech sobie jadą. No i to takie ścieżynki teraz. Mówiłem, że ich dorwę? Mówiłem, że ich dorwę? No, to zostali z tyłu. Kurna, tak szarpią, tak się gubią. Nie chcę z nimi jechać. Że jadę sobie spokojnie do Puław, nie, do Dęblina. W Dęblinie będzie obiadek i myjnia. Mam nadzieję, że wytrzyma rower do Dęblina. No to jeszcze kawałek. Dobra. O, o, a gdzie ja jestem? Już Puławy? A to już Puławy. Teraz widać coś. Prosto. Później ob objazd czegoś tam. Tędy. Czyli tędy. Ale skrzypi napęd. Zejście. Szkoda napędu. Błota trochę, co? Morale się podnoszą. Morale się podnoszą. Oby tak dalej. Tam <clears throat> po lewej stronie jest ten kemping Marin, na którym ostatnio byłem. Kemping Marina, godzina siódma za pięć. Wstałem, w sumie ochroniarz mnie obudził. No i trzeba wracać. Żebym się wyspał, to nie powiem, żebym się wyspał. Fajnie było, jakbym znalazł tutaj tą myjnię, ale nigdy jej nie mogę znaleźć. Po prawej żabki, ale nie jadę. No trzeba napęd wysmarować. Dobra, skup się, bo przejedziesz. Gdzie ta myjnia? Cześć. Kurna. Tak jak myślałem, myjnia jest nie po tej stronie i jest za płotem, ale ona jest za płotem. O, o. Szczoteczka wypadła.
A, co, co poleciało?
Szczoteczka do łańcucha. Co jakiś czas ktoś coś znajduje. I wydaje mi się, że nie, że niestety, ale gówno z mycia. No, tam jest myjnia. Fajnie, fajnie, że tam fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra. To ja chwilę. Dają po dupie tę trawę, co?
No, troszkę tak.
No. No tak się będzie pewnie mijać. Taki urok tego, tego maratonu. Dzięki. Halo. A dobry. O, jadę. Ale tu trawy. Ciężki teren teraz. No bo teraz po wałach tutaj, po tych takich, uff, byle jakich trawiastych trochę. No boli no. Panie, łykam co chwilę jakieś tabletki. No i jadę. No plan to nie mam już planu. Bo mój plan, kurny, jestem... Ile to godzin będzie? O czwartej miałem być sześćset pięćdziesiąty kilometr. Mój plan to już jest dawno, kilka godzin do dupy. Ten mój podstawowy plan. Także teraz po prostu sobie jadę. No to powiem Ci, to jest tak. Jak ruszyłem, znowu zaspałem, bo miałem wystartować o północy. To wystartowałem dopiero o trzeciej, kurde. Znowu niezadowolony jestem. No to... A bo wiślaki tam przyszli i mnie obudzili. A później jak uśpiłem się, to później już nie wstałem. No, to jak się obudziłem, jak ruszyłem, cztery kilometry przejechałem. Na początku było fajnie, a później jak zaczęła boleć noga, to chciałem już wracać do pokoju. Wracać do pokoju i mówię, szukam pociągu, pierdzielę to. Ale jakoś nikt tu nie będzie po mnie przyjeżdżał. Już mi w głowie jeden siedzi taki, co mi kurna tak podpowiada, co, co chwilę mi tu taki siedzi, podpowiada. Zatrzymaj się, zrób sobie przerwę, albo zrezygnuj. No, muszę te głupie myśli sobie, wiesz, walczyć z nimi. No i jadę, bo co, każdego na pewno coś boli. Każdego coś boli. Ja mam, prawa noga mnie boli, to jest stawowe. Lewa noga zaczęła boleć, to jest mięśniowe. Ale ta lewa to tak czasami zaboli, czasami przestanie. No i jak i, i kręcę. Wiesz, no nie kręcę, nie dam rady już kręcić tak jak kręcić, jakbym chciał kręcić. Także po prostu kręcę delikatnie, no i jadę. No, także, no tak, no tak, no tak, no już podpowiadaj mi znowu. <laughs> A to ja nie biorę tego co pół godziny, tak jak Monika myśli, kurno. Wziąłem przed wyjazdem i tyle, nie? A też mam takie osłonki, bo to też wziąłem i węgiel też mam ze sobą. Także na to to się przygotowałem. Wiedziałem, że mogą być różne sytuacje. No, ogólnie ból jest stabilny. Pod każdą górę no to muszę wpychać rower, bo trochę ciężko mi jest pedałować. Ale wiesz, motywacja z powrotem przyszła, także na razie mi odeszły myśli zrezygnować, bo już miałem rezygnować. Także odeszło. Trochę wiślaków wyprzedziłem, to mam już znowu motywację. No i to jest, to jest taki dziwny ból, pierwszy raz to mam. Jak masz rzepkę, to boli tylko rzepka. Nawet jak ją dotknę, to jest tak, jakbym miał stłuczone. A jak wyprostuję nogę, żeby ruszyć rzepką, bo tylko wtedy możesz ruszyć rzepką, to nic nie boli. Tylko jak, no jak pedałuję, to czuję cały czas. No i jak dotknę, jak sobie masuję tą nogę co dziesięć minut, no to, to boli. Pewnie, oni doradzają, to tak doradzą, jak się normalnie chodzi. No tak, pierwsza wizyta u niego. Po coś pan tu nie lubię lekarzy. Wiesz, dam radę jakoś jeszcze. Dobra, No, pozdrawiam Czechy. Tych byle jakich trawiastych wałów. Ta trasa już w miarę znana, bo tu nie tak dawno jechałem przecież.